Patrzcie, jakiego mamy tu zawodnika. Stryjek Igi Świątek. To on. Pierwszy raz na tenisowym korcie.
Pierwszy i ostatni.
<laughs> Tak.
Znaczy, że tiebreak, nie?
A few moments later. Twenty minutes later. One hour later.
O, widziałeś?
Poczekaj sobie na nią.
No, to masz kurs. Te trzy. W... Leć, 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 póki nie ten. Widzę te trzy kurwa szkła. Spadły.
Bez kitu?
Tak, no leć, leć, dawaj. No i o tutaj. Masz?
Ma.
To dawaj. Dobra. Hop.